Moi drodzy, pamiętajcie, planeta płonie. Planeta płonie, serce mi się rozrywa, a Polska wysycha, Polska pustynnieje. Widzimy to po tej jakże pustynnej aurze. Po tej aurze, która jest po prostu tak wysychająca, że aż mi głowa boli. Jest 38 stopni na dworzu, połowa lipca. Wszystko schnie, wszystko więdnie. Ani grama deszczu przez ostatnie 3 miesiące. Jesteśmy skazani na wymarcie. Szanowni Państwo, przesiądźmy się na hulajnogi elektryczne. Najlepiej zredukujmy swój ślad węglowy do zera i po prostu przestańmy oddychać, no bo inaczej nasi wnukowie i nasze dzieci nam tego nie zapomną. I jeszcze takie moje serdeczne przesłanie dla debili, płaskoziemców i foliarzy. Nie wierzcie swoim oczom, nie wierzcie swoim uszom, ponieważ nie macie pojęcia tak naprawdę, co się dzieje. Tylko osoba, która posiada doktorat z meteorologii, z klimatologii, jest w stanie stwierdzić, czy jest mokro na zewnątrz, czy jest sucho. Tylko osoba, która ma doktorat, a najlepiej profesora, jest w stanie stwierdzić, czy deszcz pada, czy właśnie nie pada. Czy mamy właśnie w tej chwili suszę, czy mamy powódź. Także pamiętajcie, na oko to chłop w szpitalu zmarł. No.
For you. I'm horny, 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 horny. So horny.